Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie. No i skończyło się, przestały już owocować. Zebrane plony, truskawki już nie owocują, w związku z tym trzeba by się nimi zająć, pomóc im w kolejnych latach, żeby ładnie plonowały, żeby były zdrowe. No i jest kilka zabiegów, które teraz po zakończeniu owocowania warto wykonać. Z jednym nie ma w ogóle co zwlekać. Zapraszam, przygotowanie po owocowaniu truskawek na kolejny sezon. Po pierwsze, usuwam stare liście truskawek i tego zabiegu nie warto opóźniać. Ten zabieg warto wykonać bezpośrednio po zbiorach truskawek, po zakończeniu zbiorów truskawek. Mowa oczywiście o truskawkach, które jeden raz owocują, nie tych powtarzających owocowanie, bo z truskawkami, które powtarzają owocowanie, nie robimy teraz zabiegów jakichś obcinających liści. Nie, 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 nie. Tylko te, które jeden raz owocują. W czym to nam pomaga? No to jest pewna profilaktyka przeciwko chorobom grzybowym truskawek. Być może pojawiła się już na truskawkach na przykład biała plamistość truskawek, takie kropki, które są na liściach truskawek. Może pojawił się mączniak prawdziwy na truskawkach. No, zbieramy liście i <laughs> przerywamy ten, mam nadzieję, że przerywamy ten krąg, w którym krążą choroby grzybowe. Zabieramy te chore liście i dajemy na pryzmę kompostową. Spokojnie można dać na pryzmę kompostową liście, które ścinamy teraz z truskawek. Drugi powód jest taki, że ścięcie liści truskawek w tej chwili spowoduje, że w przyszłym roku będą lepsze plony. No to jest udowodnione, że takie cięcie zaraz po zbiorach liści truskawek powoduje, że w przyszłym roku są lepsze plony, ale nie wolno zwlekać z tym cięciem. Jeżeli opóźnimy od zakończenia zbiorów o 3-4 tygodnie cięcie liści truskawek, to w przyszłym roku plony będą mniejsze. Nie, dlatego teraz tak ważne jest zająć się truskawkami i liśćmi truskawek, usuwając te stare. Co istotne, nie tniemy zbyt nisko naszych liści truskawek, żeby nie uszkodzić stożków wzrostu, to raz. I zabieg ten wykonujemy od pierwszego roku takiego obfitego owocowania truskawek, czyli tak naprawdę w polskich warunkach to będzie w drugim roku uprawy albo od drugiego roku uprawy tniemy liście.
Zbieram też słomę, którą była wyściółkowana grządka z truskawkami. Tę słomę rozkładam wczesną wiosną, czasem jesienią, zaraz o tym będę też mówił, ale rozkładam najpóźniej wiosną, kiedy truskawki kwitną, kiedy mają jeszcze i kwiatostany, i liście sterczące do góry i wtedy ściółkuję najpóźniej, wtedy ściółkuję słomą międzyrzędzia truskawek. Słoma pozwala na zatrzymanie wilgoci w glebie. Te owoce, które pokładają się na słomę, a nie na ziemię, więc są czystsze. No, także są zdrowsze te owoce i co także jest istotne, zapobiegają wzrostowi chwastu. Więc przy okazji teraz sprzątania, oprócz zbioru słomy, także odchwaszczam swoje truskaweczki i to wszystko, liście, słoma, chwasty stąd idą na pryzmę kompostową. Świetna to będzie mieszanka, słuchajcie. Zielone liście truskawek, słoma, czyli materiał bogaty w węgiel, piękna mieszanka do kompostowania. A tutaj jeszcze są dwie opaski dobroczynka gruszowca, ale o tych powiem za chwilę w tym filmie. Przy okazji koszenia liści usunąłem też rozłogi, którymi truskawka rozmnaża się. Na tych rozłogach, takich długich wąsach rozmnaża się wegetatywnie, to znaczy wypuszcza ten wąs, a na końcu tworzy się taka mała sadzoneczka, która trafiwszy na ziemię ukorzenia się szybko. Jeżeli nie chcemy, żeby nasza plantacja się zagęściła, a zbyt gęsta plantacja to większa podatność na choroby grzybowe, no to usuwamy te wąsy. Truskawki już zaczęły wypuszczać te wąsy, ale słuchajcie, po zbiorze owoców to <laughs> zjawisko, ta tendencja do wypuszczania no, powiększy się i będziemy musieli zbierać te rozłogi albo odcinać te rozłogi aż do późnej jesieni. No tak to ma większość truskawek, że w ten sposób chce się też rozmnażać, nie tylko z nasionek. I warto wykorzystać, bo jeśli chcemy założyć nową plantację truskawek, a nasze odmiany się podobają i są zdrowe, co najważniejsze, no to możemy te sadzoneczki na tych rozłogach ukorzenić, podstawić pod taką roślinkę doniczkę P7 albo P9, jakimś takim haczykiem przycisnąć do podłoża, żeby miała styczność z podłożem, bardzo szybko się ukorzeni. Potem wystarczy ten wąs odciąć i mamy swoje sadzonki truskawek. No ale jeśli nie zamierzamy zakładać tej plantacji, no to teraz do jesieni nasze zadanie to będzie pilnowanie i usuwanie tych rozłogów. Tak uprzątnięta grządka, plantacja truskawek to jest dobry moment na walkę ze szkodnikami, jeśli te szkodniki Was dopadły. Przędziorek chmielowy, roztocz truskawkowy.
To są takie drobne, drobne, prawie że niewidoczne gołym okiem owady, które żerują na liściach i powodują czasami takie duże straty na naszych plantacjach. To właśnie teraz, po ścięciu liści można, jeśli przytrafiła Wam się taka przygoda, że macie roztocz truskawkowy albo przędziorka chmielowca, żeby opryskać te rośliny, bo teraz, gdy nie ma liści, a zostały jakieś tutaj roztocze, no to ten preparat trafi na nie. Słuchajcie, no to oczywiście mogą być różnego rodzaju preparaty olejowe, które zatrzymają ten rozwój tych szkodników, po prostu zakleją je i one nie będą mogły przeżyć. Inne preparaty, które można stosować, takie przeciwko przędziorkom, znajdziecie w opisie tego odcinka. Ja wiosną rozkładam, jak widzieliście, tutaj zbierałem opaski filcowe z dobroczynkiem gruszowcem. Dobroczynek gruszowiec, czyli taki drapieżny owad, który żeruje na liściach, ale nie liśćmi się odżywia, nie szkodzi tym liściom, a żeruje na tych szkodnikach tych liści, na roztoczach, na szpecielach, na różnego rodzaju owadach, przędziorkach, które powodują straty na mojej plantacji. W związku z tym ja wiosną rozkładam tutaj z 2-3 opaski tego dobroczynka gruszowca, nie tylko dowieszam na drzewach owocowych, krzewach owocowych, ale także kładę tutaj na plantację i to się robi wczesną wiosną. Więc teraz nie będę pryskał niczym, bo nie miałem tego problemu, nie miałem tutaj przędziorków, nie miałem tutaj roztocza. W związku z tym spokojnie ta plantacja jest chroniona przez tego dobroczynka gruszowca, a gdybym teraz opryskał, albo wczesną wiosną, jak czasami ktoś poleca, opryskał plantację tymi preparatami olejowymi, to zabiłbym dobroczynka gruszowca, bo on, mam nadzieję, że raz wprowadzony pozostanie tutaj na tej grządce. Innym szkodnikiem, który można zwalczać, to jest opuchlak truskawkowiec. No jak te wszystkie opuchlaki, on żeruje tam w glebie, to jest taki chrząszcz, który składa jajka do ziemi, te larwy, opuchlaki żerują przy korzeniach, powodują zasychanie roślin. Jeśli trafił Wam się opuchlak, to też teraz jest moment o to, żeby podlać tę uprawę truskawek od chociażby wrotyczem. Wrotycz świetnie działa, albo preparatami biologicznymi do zwalczania opuchlaków. Coraz więcej jest broni biologicznej, którą warto stosować zamiast środków chemicznych.
No i jeszcze profilaktyka przeciwko chorobom truskawek. Jeżeli trafiły Wam się w tym roku takie choroby jak mączniak prawdziwy na liściach truskawek albo biała plamistość liści truskawek, no to ten zabieg usunięcia liści ogranicza nam ryzyko wystąpienia tej choroby w przyszłym roku. Zabieramy te porażone liście, dajemy je na pryzmę kompostową, one tam się rozłożą, a tutaj pozostaną nam, teraz będą wyrastać nowe, zdrowe liście. Ale może warto, jeśli mieliście duże nasilenie takiej choroby, w tej chwili opryskać grządkę z truskawkami, opryskać glebę, opryskać te rośliny. W zasadzie można powiedzieć <laughs> resztki tych roślin, opryskać preparatami przeciwko grzybom, przeciwko chorobom grzybowym. Jest wiele preparatów. Ja polecam na przykład preparaty ze skrzypu, tak? Czyli może to być gnojówka ze skrzypu albo wyciąg ze skrzypu, gotowe preparaty skrzypowe, albo preparaty, które sami przecież bardzo często też tworzymy, różnego rodzaju drożdże albo czosnek, tak, żeby zwalczać te grzyby. Też, no, jak mówiłem, są gotowe preparaty, które można stosować, preparaty, które są dopuszczone do stosowania w ogrodach ekologicznych. No i jeszcze nawożenie naszych truskawek. Lepiej jest zastosować teraz niż wiosną. Bardzo często to powtarzam, bo wiosną one nawożone będą wytwarzały liście, będą szły w liście i owoce truskawek będą schowane pod liśćmi i będą szybko zapadały, na przykład na szarą pleśń. Ale teraz truskawka będzie odtwarzała liście, będzie wypuszczała liście i wkrótce zacznie tworzyć tam w swoich tych sercach, będzie tworzyła pąki kwiatowe na przyszły rok. Truskawka to robi, tworzy te pąki kwiatowe, gdy dzień jest krótszy niż 12 godzin, więc wkrótce aż do późnej jesieni będzie wytwarzała te pąki, liście, pąki kwiatowe, więc będzie potrzebowała troszeczkę składników pokarmowych. Jeżeli przygotowaliśmy glebę dobrze przed sadzeniem truskawek, jeśli daliśmy tutaj przekompostowany obornik, jeśli daliśmy kompost, zasililiśmy tę naszą plantację, to ona tak naprawdę już w tej chwili nie będzie potrzebowała w tych kolejnych 4 latach uprawy ani potasu, ani fosforu. No to są takie doświadczenia z Instytutu Sadownictwa. Teraz, jeżeli coś może pomóc truskawkom, jeśli możemy jakoś pomóc truskawkom, to taka, o, kamień się trafił, to taka Troszeczkę, troszeczkę azotu, po to, żeby one mogły w tej chwili odzyskać siły. Azot, czyli co warto zastosować? Albo na przykład wióry rogowe, które zawierają 14% azotu, są takim nawozem długo uwalniającym składniki pokarmowe, więc długo będą zasilały tę plantację, no ale zawierają 14% azotu, więc super, super będą tutaj służyły. Można zastosować obornik granulowany, on co prawda zawiera potas i fosfor, ale jest super nawozem uniwersalnym, zawiera też azot. Można podlać gnojówką z pokrzywy. Ta gnojówka z pokrzywy jest o tyle fajna, że jednocześnie gnojówka z pokrzywy wzmacnia te rośliny i też wzmacnia rośliny i powoduje, że one są mniej podatne na tym etapie, mniej podatne na choroby grzybowe. A jeszcze gnojówka z pokrzywy zmieszana z gnojówką ze skrzypu, efekt po prostu murowany. Więc to są nawozy, które powinniśmy w tej chwili zasilić, albo może powinniśmy, złe słowo, którymi możemy zasilić. I to wszystko, czego oczekują od nas truskawki aż do późnej jesieni. I to wszystko, czego oczekują od nas teraz truskawki. No, do późnej jesieni będziemy chodzić i sprawdzać, czy te rozłogi nie poszły i usuwać rozłogi, ewentualnie zbierać sadzonki do założenia nowej plantacji. Wszystkiego dobrego. Truskawki zostawiam w spokoju. Do zobaczenia.